Cześć, witajcie. Zaczynam dzisiaj tutaj zabawę z tą częścią dachu i tutaj będzie okazja pokazać coś o narożnikach, jak i o koszu. Mamy sześciometrowy kosz, ponad sześciometrowy, tak samo z narożnikiem, więc akurat na takim krótkim odcinku są dwa takie elementy, no i o nich będzie w sumie ten odcinek. Czyli ja biorę się do pracy, a Was zapraszam do oglądania. Dobra, pas podrynnowy założony, tak samo deska czołowa, więc mogę teraz zacząć pracę tutaj, zabawę z tym koszem. Mam naciętą membranę, bo oczywiście wzdłuż całego kosza najpierw powinna być pas membrany. Nie mam to w jednym kawałku, bo zostały mi takie dwumetrowe odcinki. Też coś trzeba z tym zrobić. Przecięte na pół, bo w którejś instrukcji chyba od, od dachówki, czy nawet gdzieś w ogóle jakieś takie informacje znalazłem, że ten pas membrany, który idzie wzdłuż całego kosza, powinien mieć gdzieś jakieś trzydzieści parę centymetrów na stronę, czyli około siedemdziesiąt pięć w całości. U mnie akurat tak wychodzi z połowy, z połowy szerokości rolki, więc akurat pasuje. No więc na pół będzie tego dwa razy więcej yy, niż jakby dał oryginalnie cały pas. A skoro wystarczy, no to nie ma co przesadzać. No i teraz od dołu do góry, tak żeby te górne pasy, jeśli jest to łączone, te górne pasy nachodziły na ten dolny, nie? Dobra, przykrę, przy, właściwie przyszywam sobie tą membrankę. No i później pierwszy pas membrany tutaj, który będzie zachodził tutaj na ten kosz, a tam już, bo to jest druga warstwa na narożu, więc drugą warstwę docinam już do kąta. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Tu tak troszeczkę więcej, żeby to jakoś tutaj zakończyć.
No, to całkiem ładnie się to wyprofiluje. Tu pójdzie ten pas skoszowy, ten pas pójdzie na pierwszy tutaj pas membrany tam po kapie. I nie bije w koszu, tylko tutaj, gdzie pójdą kontrłaty. dziesięć piętnaście centymetrów zakładu. Dobra, w narożu membrana z tej połaci zachodzi tutaj jakieś dziesięć piętnaście centymetrów też zakładu. Jest ucięta ładnie na równo. Tu będzie trzeba tylko jeszcze dopasować. A w tamtą stronę, podobnie jak tu jest zrobiona, ma zachodzić tak, żeby ją szło tam na któryś krokwi złapać. Oczywiście rozkładam membranę, więc musi wiać, ale jakoś sobie damy radę.
Dobra, yy, narożnik wygląda na razie tak. Czyli dwie kontry przykręcone i łaty yy, tutaj się opierają, są przykręcone. Yy, tutaj muszę poprawić, bo za krótkie. Źle zmierzyłem po prostu. O pięć centymetrów mogły być dłuższe. Muszę sobie obciąć je tam w połowie tej następnej kontry i przygotować takie dłuższe tutaj. I tu jest wymierzona pierwsza łata, na której będzie pierwsza, pierwsza dachówka do poziomu, według lasera, do poziomu tutaj tej łaty całej i potem następne będę przenosić po to, żeby po prostu równo się schodziły łaty. A co do, co do kosza, tak jak widzieliście, membrana tutaj wyłożona, połapana. Strasznie wiatr wieje, dlatego sobie jeszcze deskami skręcałem, żeby dociskało to, bo zszywki mogłyby wyrwać. Tam jednak już troszeczkę się i tak wysunęło spod tego, ale to systematycznie będzie przykręcane. Będę się piął do góry. No, straszny wiatr. Ostatnio jak robię tylko, jak robię przy tej membranie, to cały czas wieje. Po pięć razy muszę ustawiać, bo co ustawię, to mi normalnie zwiewa wszystko. Zresztą widzicie, jak tym wszystkim targa. Mam nadzieję, że ten wiatr się już skończy, bo to jest porażka. Dobra. <clears throat> No i tak jak widzicie, pasy na dole i tutaj nakładane pasy z takim zakładem, żeby wyszedł tutaj, żeby w najkrótszym miejscu tego pasa wyjść poza, poza kosz, albo przynajmniej poza połowę kosa, kosza. No a tutaj wiadomo, tyle ile wyjdzie. A tam jak na narożniku, tak jak widzieliście, z piętnaście centymetrów zakładu i wystarczy. Dobra, trwają prace nad dalszą częścią kosza, właściwie membrany w koszu wykładania. Jadę sobie tutaj z tą połacią nad garażem. Yy, tą pierwszą tutaj, yy, pierwszy pas membrany podłożyłem sobie tutaj pod, ten, pod tą membranę, która z kosza tu wychodziła, ta w, mm, linia taka, tak powiedzmy, wzdłuż kosza.
I ta następne po prostu sobie tutaj fajnie wypływają, wychodzą tutaj na, na, na tą membrankę. Tu konieczna jest łata, ponieważ gdzieś tu w tej okolicy, znaczy kontrłata, ponieważ tu wpadnie łata, więc żeby ta woda, która tu czasami mogłaby spływać, która by się tam skropliła gdzieś, nie płynęła wprost na tą łatę, to podwinąłem sobie tu troszeczkę, tworzyłem taką rynienkę. Później ona tu już sobie spływa. Można by się też jeszcze tu pokusić o jakieś uformowanie z tej taśmy, coś na kształt, tak jak zrobiłem w tamtym poprzednim koszu. No, na razie tak to, tak to się prezentuje. No, ważne jest to, żeby te warstwy po prostu się tutaj przekładały przez ten kosz, żeby po prostu w samym koszu tak jakby były trzy warstwy, z jednej połaci, z drugiej połaci i tam na samym spodzie ta wzdłuż całości długości kosza. No i tyle, nie? No, a żeby estetycznie to potem ładnie tu obkleić, uszczelnić, no to tą górną warstwę całkowitą trzeba po prostu yy, przyciąć, żeby to mniej więcej tworzyła jedną linię, którą można zakleić taśmą i jest to wtedy fajnie uszczelnione. Wiadomo, że kolejna warstwa, każda kolejna jest nakładana na, yy, na tą poprzednią, więc wszystko, yy, płynąca woda od góry, wszystko fajnie spływa na poszczególne kolejne warstwy. I taka filozofia w tym.